Hej, z tej strony Łukasz, podcast Finansowe Wsparcie, czyli program, w którym między innymi opowiadam, jak sprzedawać więcej. W dzisiejszym odcinku opowiem też, jak sprzedawać drożej. To znaczy zrobimy sobie wstęp do marketingu. Wstęp do marketingu zrobimy na podstawie zawodu fryzjera, który działa w dużym mieście. Jaka jest różnica między zakładem fryzjerskim w dużym a w małym mieście? W dużym mamy konkurencję, a w małym musimy jednak trochę dostosować się też do naszej lokalnej społeczności. Nie zawsze nasze kompetencje fryzjerskie, które idą w górę, będą mogły iść równolegle z cenami. No ponieważ będzie po prostu grupa klientów, która wyłącznie będzie zwracała uwagę na ceny i przez to, że mamy na przykład mniejszy dostęp do grupy docelowej naszej, czyli naszych klientów, te ceny nie zawsze możemy równolegle podnosić. W mieście już to wygląda inaczej. Do dobrego fryzjera ludzie potrafią przyjechać z daleka. I na pewno w mieście po prostu będzie łatwiej nam zapełniać taki grafik. Oczywiście te wszystkie rzeczy, o których teraz mówię, wynikają z praktyki, to po pierwsze, ponieważ współpracuję również z fryzjerami. Po drugie, te rzeczy, o których mówię, możemy przenieść oczywiście na każdą inną branżę. Dlatego warto zostać do końca. I teraz, jak to wygląda w dzisiejszych czasach? Szukamy fryzjera w dużym mieście, wchodzimy na przykład na Google Maps i zaczynamy wpisywać hasła typu fryzjer po prostu. I tam oczywiście pierwsza rzecz, jaka jest najważniejsza, to są opinie. To znaczy, nie pójdziemy do fryzjera, który ma słabe po prostu opinie, a już na pewno nie pójdziemy do fryzjera, który ma słabe opinie i wysokie ceny. Tylko że jeśli jesteśmy w dużym mieście, mamy dużą konkurencję, to może być wiele fryzjerów, którzy mają podobne opinie. Możemy wejść na social media, zobaczymy, czy te social media są dobrze prowadzone, czy tam są na przykład jakieś fryzury klientów, może będzie postać tej głównej osoby, do której chcemy iść. Oczywiście, że ten wybór będzie mniej skomplikowany najczęściej w przypadku faceta, a kobieta będzie, powiedzmy, dłużej się zastanawiała z takim wyborem, ponieważ jej najczęściej włosy są dłuższe i po prostu wymagają dłuższej pielęgnacji, ale to nie w tym rzecz w dzisiejszym odcinku. I teraz, co zrobić, żeby zarabiać więcej w dużym mieście? No pierwsza rzecz jest taka, że oczywiście podnosić te swoje kompetencje, żeby opinie mieć jak najlepsze, jak najlepiej dbać o swojego klienta. I oczywiście dużo innych czynników będzie też miało wpływ. Ale kolejną ważną rzeczą jest rozwój social media. Bo to, że my jesteśmy świetnym fryzjerem, nawet najlepszym w tym mieście, ale nie dbamy o nasze social media, nie pomagamy tam swoim odbiorcom, nie angażujemy się, nie odpowiadamy na pytania, to owszem, zbudujemy swoją markę, będziemy mieli stałych klientów, będziemy mieli rekomendacje, ale to wciąż nie będzie świadczyło o tym, że jesteśmy najlepsi. W dzisiejszych czasach co świadczy o tym, że jesteśmy najlepsi? No, jednym z takich czynników jest na przykład to, że mamy dużego Instagrama. Tak? Czyli jak wejdziemy na Instagrama fryzjera, który ma pięćset followersów i takiego, który ma pięćdziesiąt tysięcy followersów, to od razu sobie myślimy, ok, to on pewnie jest lepszy. No trochę tak jest. On znaczy, że jest popularniejszy, pewnie ma wyższe ceny, bo najczęściej do takich dużych fryzjerów później będą przychodziły jakieś influencerki, jakieś gwiazdy. On będzie bardziej znany. Jego marka osobista jest silniejsza. Możliwe, że będzie zapraszany do jakichś telewizji śniadaniowych. Możliwe, że są jakieś z nim wywiady. Tak? Ponieważ dlaczego? Rozwija cały czas tą swoją markę osobistą przez social media. A jak ocenić, czy ktoś ma lepszą, silniejszą markę osobistą, czy słabszą? No niestety w dzisiejszych czasach, niestety albo stety, świadczy między innymi ilość lajków, ilość followersów, ilość obserwujących. Oczywiście w zależności, gdzie budujemy tą markę osobistą. I łatwiej po prostu będzie docierać nam do zamożniejszych klientów, łatwiej będzie nam podnosić cennik, bo po prostu łatwiej będzie nam robić ten już marketing, im większe te social media będziemy mieli. Czyli pierwsza i najważniejsza tak naprawdę zasada marketingu. Obojętnie jak dobrzy nie jesteśmy, jeśli nie powiemy tego szerokiemu gronu ludzi, to nie będziemy mieli zapełnionego kalendarza. W większości oczywiście przypadków. Tak? Bo oczywiście jeśli robimy jakieś usługi, zwłaszcza własnymi rękoma, to nasz czas jest policzalny, tak? Możemy tylko ograniczoną liczbę godzin pracować i tak dalej, i tak dalej. Więc z biegiem lat liczba naszych stałych klientów oczywiście, że będzie rosła, jeśli będziemy najlepsi, ale ten wzrost cen naszych usług nie będzie tak wprost proporcjonalny, jak przy osobie, która będzie bardzo dbała o swoją silną markę osobistą. I znowu, osoby, które na przykład fryzjerzy mają silną markę osobistą w social media, mają tam duże Instagramy, duże YouTube i tak dalej, nie zawsze są ci, to, to, to są te osoby, które są najlepsze. One są po prostu najlepsze w marketingu. Albo inaczej, zatrudniły osoby, które ich wypromowały jako takie duże, silne właśnie marki osobiste, tak? Czyli nie zawsze wzrost kompetencji w danej niszy, w danej dziedzinie idzie proporcjonalnie do tego, jak możemy się wyceniać. I to jest, myślę, że taki najważniejszy początek do tego, dlaczego tak ważne jest dbanie o marketing.
Nawet największe koncerny na świecie, które teoretycznie każdy mówi, że zna, typu Coca-Cola, McDonald's, one wciąż się reklamują. Na mniejszych imprezach, na większych imprezach, w telewizji. Wydają po prostu ogromne budżety na reklamę, tak, aby wciąż być w tym mainstreamie. Kolejny przykład Redbull, tak, który po prostu inwestuje niesamowite pieniądze w sport, na przykład ten ekstremalny, sponsoruje właśnie jakichś zawodowców i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o tym dzisiejszym odcinku, bo by trwał godziny. W dzisiejszym odcinku chciałbym, aby każdy zapamiętał, że marketing jest nieodłącznym elementem budowania naszej, nasze, naszego wizerunku, naszej, naszej firmy i obojętnie jak dobrzy nie będziemy, jeśli nie opowiemy o tym światu, jeśli nie będziemy tego pokazywać, tym nasze ceny nie będą rosły. Ceny plus oczywiście nasze zarobki.